Wszystkim kibicom, fanom, sympatykom Zaksy Kędzierzyn-Koźle chciałbym złożyć zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia w rodzinnym gronie, w miłej atmosferze i przede wszystkim wielu, wielu prezentów, tak abyśmy wszyscy się cieszyli, że nasza Zaksa kolejny raz walczy o Mistrzostwo Polski.
Amici e amiche della nostra squadra, dello Zaksa, voglio augurarvi a tutti un buon Natale, anche un felice anno nuovo, se non ci vediamo prima, buone feste in famiglia e tanta salute per tutti.
W imieniu swoim i całego zespołu Zaksy Kędzierzyn-Koźle chciałbym życzyć Państwu, kibicom Zaksy Kędzierzyn-Koźle i nie tylko, wesołych świąt, zdrowych świąt, tego, abyście na chwilę się zatrzymali w tym pięknym czasie, pomyśleli o tym, co najważniejsze, czyli o rodzinie, a później pamiętali również o nas i kibicowali nam mocno, żeby następny rok był tak dobry jak ten poprzedni.
Ben, je voudrais souhaiter euh, un joyeux Noël et une bonne année à, à tout le monde, à, à tous nos fans euh, qui viennent euh, nous soutenir tous les jours et aussi euh, ben, aux sponsors et, et à tous les gens du club. Voilà, euh, à bientôt pour une nouvelle année et bonne fête à tous.
Zdrowych, wesołych świąt w rodzinnym gronie.
Zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia, aby rok dwa tysiące siedemnasty był lepszy niż dwa tysiące szesnasty.
Nie tylko standardowo zdrowych, wesołych i rodzinnych świąt, ale jak najwięcej radości z naszych występów, jak najwięcej sportowych emocji, jak najwięcej ruchu i tego, żeby przy okazji następny rok był również szczęśliwy, nie tylko pod względem sportowym, jak ten, który zbliża się ku końcowi.
Um, aan alle leden van de Zaksa-familie een zalig kerstfeest toegewenst en uh, de beste wensen voor het nieuwe jaar.
Chciałbym wszystkim życzyć zdrowych, spokojnych świąt w rodzinnej atmosferze.
Wszystkim fanom Zaksy i polskiej siatkówki życzę wesołych, rodzinnych przede wszystkim świąt Bożego Narodzenia.
Dla wszystkich kibiców wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Żeby u wszystkich zagościła piękna, pachnąca choinka.
Jak najlepszego jedzenia, żeby opłatek był bardzo dobry, żeby barszcz razem z uszkami smakowały tak jak każdej Wigilii.
Kolejnego przede wszystkim Mistrzostwa Polski, tego kibicom wszystkim życzę.
Zawodnikom dużo, dużo zdrowia, a kibicom emocji związanymi z naszymi meczami. Obyśmy skończyli ten sezon tak jak, tak jak zeszły.
Dla najmłodszych kibiców życzę, abyście nie zapominali, że to nie prezenty są najważniejsze. Cieszcie się obecnością rodziny obok siebie i bierzcie wszystkich ze sobą, dziadków, babcie, rodziców, ciotków, wujków na halę. Zapraszamy na mecze.
Życzę wszystkim zdrowych, spokojnych, w rodzinnej atmosferze świąt Bożego Narodzenia.
Chciałbym, żeby wszyscy spędzili je w gronie najbliższych, przyjaciół, znajomych, żeby te święta były ciepłe, w zdrowiu, w spokoju przede wszystkim.
Myślę, że powinniśmy ten czas wykorzystać w stu procentach, poświęcając go dla najbliższych, czego Państwu i
Bonjour, joyeux Noël et bonne fête de fin d'année. J'espère que tout le monde passera de bonnes vacances et de bonnes fêtes euh, avec beaucoup de bonheur et voilà, go Zaksa.
Zdrowych, wesołych świąt dla Państwa, dla najbliższych i pamiętajcie, wyłączcie telefony w święta.
Wszystkiego najlepszego, wesołych, rodzinnych świąt i nie tylko kibicom Zaksy, ale wszystkim.
Przede wszystkim spokojnych świąt w rodzinnej atmosferze. E, Wszyscy razem odpocznijmy, odpocznijmy od tego, czym na co dzień się zajmujemy, żeby po, żeby po świętach e, wrócić naładowanymi energią do, do nowych wyzwań, do, do ponownego działania.
Życzę wszystkim kibicom zdrowych, szczęśliwych i pomyślnych świąt, jak i szczęśliwego nowego roku. Bądźcie z nami do końca.
Naszym kochanym kibicom dziękujemy za, za dotychczasowe wsparcie. Mam nadzieję, że ta, ta chwila przerwy od siatkówki napełni Was taką dodatkową motywacją do przychodzenia na nasze mecze. A ja osobiście życzę Wam spokojnych, radosnych, wesołych świąt spędzonych w gronie najbliższych i, i widzimy się jeszcze, jeszcze w starym roku na meczu ze Szczecinem.